Kogo bierzemy
Wiem, no.
A to jest największy update
za Izaka, jak on będzie w pałę
Ja bym, ja bym
w ogóle w historii.
trenował?
chciał zobaczyć te granaty od Mateuszka.
Oho.
O, proszę bardzo, czy to gwiazdor G dwa
<laughs>
<laughs>
eSports?
<laughs>
Witam, dzień dobry!
Janusz Snax Pogorzelski?
O kurde.
Dobra, Mateusz, pokazuj te granaty, kurwa. Jak nie, to się wypierdalamy z Emeritos.
Kurwa, oni mecz wystartowali.
Nic mnie to nie interesuje.
Czekaj, bo my tu gramy P C W właśnie, startujemy, Janusz, bo tu Mateusz, uratowałem go od rzucania granatów, wiesz, dałem ready.
O?
Niestety.
Ja kilka magików mam w zanadrzu, no.
Dobra.
Troszkę się rozwijam jako zawodnik, nie będę mówił, że nie.
A kiedy oficjalnie? A czekaj, grasz w środę? W G dwa macie Blasta, nie?
Ta.
W środę.
Chyba tak.
A wygracie?
Nie.
My nie, my Emeritos nie gramy.
<laughs>
Na Blasta niestety.
A jak się tam można dostać? Jak się tam można dostać, panowie?
<laughs> Weź tam po znajomości byś tam wcisnął
Ja nie da rady Janusz
Nie
Emeritos.
to ogarnąć?
ma, nie znasz tam kogoś, Janusz, to by nas tam wcisnął jakoś?
Coś dałoby się zakręcić wąsem, nie?
Mm. Izak zapłaci.
G dwa, G dwa, G,
Zadowolony z wyniku na tym, na, na Mistrzostwach Świata?
No myślę, że tak, no nie najgorzej. Drugie miejsce chyba w porządku.
G dwa Junior myślę, że powinniśmy stworzyć jako emeritos, dołączyć do nich.
G dwa Junior jako emeritus.
<laughs>
Albo senior, no jak to woli.
Już jak zaczniecie, to nie będę wam przeszkadzał.
G dwa senior.
Uważam, Piotrek, że...
Ty, a załatwisz jakiś P C W na G dwa nam?
Spoko.
A mógłbyś coś powiedzieć Izakowi, żeby się nie przypierdalał ciągle do Pago?
O!
O.
No w sumie Piotrek ostatnio toksik jest, nie?
Nie wiem, o co chodzi w ogóle.
No.
Nie no kurde,
Strasznie najeżdża, strasznie.
Nie da się, nie?
że mi Bartosz mówi, że jestem toksik, to już jest przesada, no.
U ciebie star playerzy w drużynie też są snax tak toksyczni jak Izak, czy tylko jemu odjebało?
Jemu odjebał niestety.
No właśnie.
No i wszystko jasne,
Czyli widzisz.
Czyli Niko, Niko nie jest taki toksyczny jak Izak?
no.
Nie pruje się co rundę?
Nie.
<laughs> Do Monesiego coś nie sra się?
Nie, nie.
<laughs> Cały czas?
Ja się, ja się staram bardziej.
<laughs> O kurwa.
Trzeba młodych trzymać tam w ryzach sobie.
No i dobrze, tak jak ci mówiłem, blachę mu wal od razu, jak chcesz
Ja,
Dobra, lecimy.
odjebie.
ja, ja to szybciej zrobię, bo kurwa oni są, w, oni są kurwa w szoku, nie?
Pewor do nas chodź. Planujemy się dostać do S A Main.
Fajn. Bardzo dobry. Pamiętajcie, na środek i na heady.
Mateusz aż za bardzo kurwa o tym myśli.
No i tak Janusz zaprogramował i tak mi zostało, no i chuj, no co, co poradzisz?
Dobra, już tam nie pucuj Januszowi kurwa. Ty taki
No to są,
<laughs>
jesteś liza czy ja jebany.
to są, ja, to są Janusza słowa, no.
<laughs>
Powiedział ten, co kurwa tam prawie się spuścił, jak komentował Demko Janusza.
Ale może Snax to lubi może, no.
I tak to właśnie to u nas wygląda.
Nie, Janusz szef zasłużył!
Tak to u nas wygląda właśnie, Janusz, nie?
Ty, a właśnie, a Snax, a mam pytanie, mam
Zasłużył!
No.
pytanie jedno, bo mnie to nurtuje bardzo. Czy Niko się y, y, zdenerwował na Monesiego w pistolce na Nuku? Tero?
A na ostatnim finale?
No, no, no. Tam poszła przypierdolka?
No, troszkę tak, nie? Nie, podczas meczu nie, znaczy mówił, że niepotrzebnie, no ale nie było takiej przypierdolki, o, bym powiedział mocnej.
Aha.
No, czyli da się normalnie przekazać, że ktoś błąd popełnił, a nie pruć gaci jak gacie.
Bo tam w kamerce to było widać, że tam można mocno jedzie.
Da się.
A czy myślisz, że gdyby, czy gdyby Monesi nie wychylał tam z wentów, to byście wygrali Nuka, czy nie?
Da się, Mateusz, da się.
Nie.
No to widzisz, to się nic nie stało.
Dobra.
Mógł się spierdolić w trakcie meczu, może zamknąłby
Dobra, gramy, Pewor. Bo...
Pewor, czemu ciągle zmieniasz teamy, Pewor?
się Monesi w sobie i by nic nie zabił.
Ja nie zmieniam nic, no samo mnie wrzuca.
No ale... Dobra, gramy. Jest okej, kurwa, już myślałem, że będzie chujowo.
Przestań zmieniać te teamy, Pewor, kurwa, nie troluj.
No i mam Daeda jednego.
Ale nie troluj.
Będzie tak i tak. Mi to, mi to była jedna z tych map, gdzie nie zdążyłem mi przygotować, no.
Pójdź z tym, no.
A, gramy.
Sześć dni niedużo, no.
Mhm.
Dobra, idę na B. Chodźcie w trzech na B. Piotrek, chodź, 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 chodź.
Dobrze było, Łans.
Wy z gali zagrajcie.
Dobrze było. Jo. Powodzenia.
Jeden z B, jeden z gali.
Dzięki,
Na łączach.
Dzięki.
dzięki.
Smoke na y, bramę, na Xbox poszedł szybki smoke. Y, top mid, top mid, top mid.
No w sumie cofa. No cofajcie, cofajcie galę.
No ja już jestem głęboko.
Uważajcie.
Chodź.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, mid, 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 mid.
Ale no i do środka, do środka!
Fleszuję przed ciebie, Saju.
Dawaj!
Nic, dwóch leży.
Fleszuję do prawej i wychodzę.
Nie ma nic.
Brama!
Leży.
Długiej nie ma.
Jeszcze nogi chyba widziałem, albo to pająk jakiś. Nie, nie widziałem.
Fajne heady, kurwa, przypadkowe, stary.
Pakę mamy.
Co to kurwa było, ty?
Dolny kampi.
Mati, po co lecisz po fragi?
Dolny jest. Ja mam zero.
No, na informację poszedłem, Pawle.
Kosę mu daję.
Cicho, ja heada dostaję. Ja heada muszę dostać, nie?
Pirate Swap to strona do wymiany skinów C S dwa oferująca darmowy bonus trzydziestu dolarów przy pierwszych trzech wymianach. Jest to epickie rozwiązanie, bo dzięki temu zyskasz darmowe pieniądze na swoje wymarzone skiny. Strona posiada przejrzysty interfejs oraz wiele różnorodnych przedmiotów do wymiany. Aby skorzystać z bonusu, wystarczy wpisać kod INDUSTRIES. Następnie zaznacz skiny, które Cię interesują i gotowe. Oferta wymiany przychodzi w mgnieniu oka. W sytuacji, gdy brakuje nam skinów do dokonania wymiany, możemy skorzystać z opcji doładuj saldo. Wystarczy wybrać kwotę oraz jedną z dostępnych metod płatności: kryptowaluty, PaySafeCard, PayPal czy Blik. Co ważne, używając kodu INDUSTRIES zyskasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do depozytu, dzięki czemu możesz kupować przedmioty znacznie taniej. Dodatkowo na stronie znajdują się giveawaye i zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe dolary do wymiany.
Ja gram M K z Kewem, wyjebane mam.
Ja też. Mam dwa flesze. Chcesz hyper Palaka?
Możesz mi dać smoka, Pago. Daj mi.
Palaka ci dam. Fleszuję raz. Fleszuję raz za plecy. Drugi raz. Idę do gali.
Odbicie longa.
Druga.
Więcej, więcej, więcej.
Dasz flesza długą ktoś?
Ja nie mam, Mati.
Ja mogę dać, ale zaraz.
Czekam.
No wiedzą, on już jest lipa.
Oni
Blisko jest już, dawaj.
Fleszuję, fleszuję.
mają M K.
Jest zamknięci są, zamknięci są jak coś.
Bum.
Jak blisko.
M K leży, dołek.
Ja idę do Pewora już.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Picie, picie.
Ja idę po te double doorsy.
Ciągle pit. Ciągle pit.
No oni wiedzą o mnie, więc...
Ja wiem, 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 spoko. To jak ty strzelisz, to i tak będzie git.
Oni mają M K cały czas, nie?
Podnieśli ją, kurwa.
No.
Ginę chyba. O, mogą zostać już to auto.
To idź tam, Pewor. Idź już do niego na galę.
Dołek i M K.
No. Jak Paweł idzie?
No trafiony jest chłop w tym dołku.
Tak? Jak do kaczek.
Może pod ścianą podchodzić. Ładnie.
I po hicie ze skauta. Po hicie.
Nice.
Jest jeden.
Palę B.
Nie widziałem ciemni.
Proszę za plecy.
Nic nie wyszło.
Smoka mi dali.
Daj smoka i odpuść.
Palak poszedł Jasiu do piachu, żeby mnie nie
Smokuję trupę.
Gali nie macie jeszcze.
spikował, jak przechodziłem na auto i żeby trzymać M K.
Chodź Mati na galę.
Mateusz.
Co?
Halo, no smoka ci nie masz?
Ja nie mam.
No powiedz mi.
Mówię.
No to, to mida nie widziałem.
Ty patrzysz cały czas?
Flashuję sobie raz.
No, mogę, mogę przed długą
Ja sobie raz flashuję.
Tak.
stać.
Ja mam.
Gdzieś smoka do C T dali.
Leży gala.
No cofaj, cofaj, cofaj.
Gala jeszcze.
Jeszcze jeden.
Catwalk jeden. Piotrek, ja muszę zejść mida.
No to przejmiesz... Aha. Masz dziewięć.
To przejmę trupa, przejmę trupa, no.
Długa leży.
Leży tylko.
Jeszcze jeden długa leży. Z paką. I dofleszowuję mu. Daj flesza, bo ja sobie gram górą.
Ale idę do ciebie.
Dwóch.
Dwóch. Dwóch tam.
Jeszcze jedna za, nie, za niebiesko jest.
Dobra, ja skracam sobie.
Ja pierdolę.
No ja się wypierdalam, kurwa mać.
On obity.
Złap co ja, ja jestem na plecach.
Mogłem w ogóle ci nie pomagać.
Przeskoczył.
Flashuję sobie.
Przeskoczył.
Dobra, idę.
U.
Nice.
Nie? To
Widziałeś Hyper, tą matematykę w głowie? Jak leciał, obliczyłem kąty, prędkość.
Nie, nie, nie.
Kurwa, szkoda.
Ja, ja już kurwa ledwo żyję, nie? Mam taki zjazd, bo ja od ósmej rano kurwa jestem.
Szkoda, bo tak, ob tak obliczyłem wszystkie parametry.
To kawka może.
Mateusz, dam ci broń.
Ej, ja kawy nie piję. Ale pójdę spać sobie wcześniej, wodę.
A co pijesz?
Dziękuję, Pawle.
A yerbę na przykład pijesz?
Nie.
Bo ja to piję yerbę teraz, powiem ci.
Yerba Cox jest.
I yerba dla mnie, na mnie dużo lepiej działa niż kawa.
Daj, daj, daj mi.
Zieloną herbatę można pić po prostu.
Daj mi.
No.
Ja cię zasmokuję, Mati, spokojnie.
Gale deep zasmokowałem, idę środek przejąć.
B.
Fleszuję na na
Ja mam.
Jeszcze B lewo, lewo blisko. Obity ma pięćdziesiąt.
Leć Pewor, ja od razu flashuję.
Lewo blisko za bramą, Hyper.
Fleszuj, fleszuj.
Leci flash.
No i lewo blisko.
Nie trafiłeś.
Dead trupy.
Lewo, lewo blisko, idź od trupa, idź od trupa, Saju, idź od trupa, Swago.
Kurwa, sorry.
Idź od trupa.
Przecież mówiłem, że idę od trupy.
No, ale mówię Saju, żeby jeszcze poszedł, no.
Zaju?
Zajło.
Czekaj na Zajwo, czy pikować powoli?
Pikuj, Mati, baw się. Wydaj.
Nie widzę dwójki, nie widzę plato.
O, to jest.
Bez leży. Dwójka.
Za ostatnią, za ostatnią
Ostatnia.
Za dwójką
Zabij
i auto.
i B.
dwójkę.
Do prawej, do prawej dojazd go. Ładnie.
Dobrze.
Brawo.
Dla pana Pawła bombę zostawiam.
<laughs>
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 No.
Mati tam piruet zakręcił.
<laughs> Dla pana Pawła, bum.
Tak jest.
<laughs>
Grubą, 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 nie?
Zostałby fleszykiem.
Tak, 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 tak.
Bardzo sobie tylko grube.
No, ty jesteś śmieszny, Piotrek, kurwa, w chuj.
<laughs>
Taki śmieszek.
No tak, no jestem tym klanowym śmieszkiem przecież, ktoś musi.
Ja też lubię grube tam.
Weź flashował?
No.
Kurwa, no jest za co złapać, nie?
Jest co kochać.
Ale.
No, ja tam lubię.
Nie widziałem. Dajcie smoka.
Tropie. Dwóch, dwóch tropie.
Nie widzę. Jest gala, leży.
Cofnij. Do, i fleszę, fleszuję ci, leci.
Jeszcze jeden. Dawaj.
Środek jeden zeskoczył.
Nice flash, jeszcze jeden.
Flashuję do lewej, Izak.
Jeszcze dwóch mit, dwóch mit wyszło. Nice, dobre, dobre sianie, dobre sianie, dobre sianie.
Jeszcze jeden.
On jest obity.
Do?
Okno pobieg, okno pobieg.
Pikuję. Fleszuję, będę jechał w niego.
Bez, już bez.
Dawaj, dawaj, razem, bramo.
Za pionową.
Na podwójną.
Nice.
Mogłeś poczekać trochę na to już.
No ale mówi Hyper, dawaj, dawaj, no to jadę, no.
Dobrze powiedzieć, dobrze wyjechał, dobrze.
Flashuję raz. Flashuję dwa.
Wybieg, leży.
Flashuję jeszcze raz.
Fleszuję, fleszuję, fleszuję.
Boom.
Nice.
Gali nie ma.
Dobra, jestem galę.
Dobre flesze. Jeszcze jeden blisko, niebieska, widzisz? Ze smokiem gdzieś, wysadzam, wiesz?
Skracam trupę.
Gali nie ma.
Smoku.
Paweł, ja zaraz będę galę trzymał z dolnego.
Smoku, leży.
Wybieg longa.
Możesz rotować, Sarzu.
Gotowe.
Jest, no.
Piotrek, ty przyjdziesz pomóc, czy nie?
A co ty robisz na gali gry?
Czemu przyjdziesz pomóc mu?
No i z trzech long wyszło, ale okej.
No ale czemu przyjdziesz pomóc mu?
A co ty robisz na gali gry? Green! What are you doing on short? It's long!
I z trzech long wyszło, ale okej.
Green!
A Piotrek galę trzymał, no.
Zobacz mi to.
No, Piotrek na gali był.
Top mid, top mid. Izak go ma, ale ci zbejtowałem, Piotrek.
Tak, ja tutaj miałem kontrolę, spokojnie.
Miałeś iść dolny ze mną, Trevor.
A, no sorry, nie usłyszałem.
Flashuję raz.
Jest go... Na wrotach mi dał. <clears throat>
Gala jeden.
Leży mida. Jeszcze gala.
Jeden gala. Idę pod B.
Ja wracam do A.
Mati, przejmij mi da.
Wyskoczył.
One down middle.
Gala wyszła. Trzech galą, trzech galą wchodzi.
Późno te info od Izaka.
Hmm. Pago, czekaj, na łoku, na łoku. A, spokojnie, ja przyjdę do ciebie.
Ja to mam dymy.
B S las.
B S jeszcze jeden. Co ty po moich zwłokach strzelasz?
O kurwa.
B S cały czas.
Czekaj.
Całego ma, on jest
Palę go.
Obity, obity, on ma dwa H P.
całego zabije, spokojnie.
Lewo, lewo.
Lewo, lewo, za B S-em do lewej.
Gandalf idzie. Gandalf się schował. <laughs> Zero ma. <laughs>
<laughs> No nieźle.
<laughs> To ten drugi, to ten drugi.
A nie no, stają na niego wywo trzy magazynki. Smokuję i przebiegam.
Ej, te typy, naprawdę, ja nie wiem, kurwa, to ja będę szukał po trzy i pół kilo, kurwa, serio. Na P C U po prostu inaczej się gramy, teamplayową drużyną jesteśmy, nie?
Tak jak mówisz, Bartek, wszyscy to uwierzyli w to.
Nie, no dzisiaj akurat, dzisiaj akurat te, te P C były jakieś kiepskie. No oporu nam nie stawiają typy.
Większy opór na Face'icie był.
Gale trzymam nic.
Po głowie wupa.
Smokować się do
Nie wchodzi, nie wchodzi, nie wchodzi.
Raszuj od razu.
I boost na niebieską, co?
Gaszak poszedł?
Będą chodzić.
Nie będą. Dali smoka, ale jeden jest w trupie, na pewno.
To daj mnie, daj mnie Piotrek, bo ja nie mam granatów.
A skąd ty wiesz, że nie będą? Jak
No bo nie...
Dobra.
gasili palaka.
No tak, ale nie tupią.
O kurwa.
Zamek na...
Na gali, na gali jednego macie i jednego na midzie.
Ta pozycja, nie, to jest taka... Kurwa Sigma. Z longa zabiłem chłopa, nie?
Wiesz co, nie wiem, czy oni do trupa nie...
Wracaj do, wracaj do B już, wracaj do B.
Idę, idę, no.
Top mid.
Jeden mid to B rzuca smoła jakiegoś.
Midem wyszedł jeden.
Tak. Ej, Mati, wy, wychyl z bramy, wychyl z bramy, Mati.
Ja za nim.
Flashujcie pod bramę. Bum.
Kurwa, no myślę, co tak długo? Dwóch, jeden czeka na przód, smoke, dwóch, dwóch, dwóch!
Do B, do B.
Wiesz co, jak to kolujesz, to już bądź gotowy. Ja myślę, że ty jesteś gotowy, a ja już ustawiłem się pod bramą i musiałem wychylić, bo w sumie za zachodziłem trupa.
Wiesz co, ja czekałem, aż oni wyjdą, żeby poszli do ciebie. Ja, ja jakby... Ja mogłem flashować od razu, tylko że to by jeszcze tak niewiele dało, więc ja chwilę poczekałem, aż oni wyjdą, bo ja byłem gotowy do flashowania, tylko chciałem złapać timing, ja, ja sądziłem, że ty wychylisz po moim flashu dopiero, nie?
A. A, no to mog... Okej.
A ty wychyliłeś jeszcze zanim rzuciłem flasha.
Wiesz co, wychyliłem wcześniej, myślałem, że już ten, ale musiałem i tak ruch zrobić, bo mi trup wychodził mi, więc mogłem ci krzyczeć, żebyś rzucał po prostu.
No, no.
Zobaczcie mnie przed flashem.
Ogólnie fajnie by było, jakby Pago z Izakiem dolny wjechali.
Hełm kupować czy jebać?
Piotrek, daj mi palaka.
A my gala?
Ej, ale ja nie mam z czym, gdzie...
Tak, możecie gale, no.
Aha, ja nie mam broni.
Tylko, tylko daj Pebble smoka na
Masz M broń tam, nie?
No nie mam, ktoś zajebał tą
longa.
To
M-kę.
Na longa daj.
dasz?
To
No kurwa,
Co?
dam ci M P dziewięć.
obkupiłeś się w granata,
Dobra, to ja
Ja bym...
ja mam uspa.
Masz M P dziewięć, leć!
Ja, ja pójdę spalić tego, ja pójdę spalić tego
Jezu, jaki młyn, kurwa.
No na chuj bierzesz tą broń,
longa, Pewor, wiesz? Idź na galę od razu.
Jedziecie. W górny od
No.
Pewor, jak masz
razu
Spalę go,
kasę.
wjeżdżacie, ja z górnego lecę.
longa i cofnę do ciebie.
Kto ma kasę? Długa coś ta.
Long coś? Dużo.
Czysto?
Ty kurwa, ty.
No
Mida nie ma.
Dużo granatów na longa dali.
dobra, cofnijcie. Macie
Do,
Masz swoją M-kę czy
smoki,
oni dopiero
podniosłeś,
żeby się
flashują.
Pewor?
bronić.
Ja podniosłem.
No to o to mi chodzi. Nie była dla ciebie.
A dla kogo?
Ja miałem tysiąc czterysta dolarów, kurwa.
Trafili palaka na auto. Co to są za goście?
Żydzie.
No, dwa tysiące dziewięćset elo, dwa tysiące osiemset.
Mateusz, ale bez antysemityzmu, proszę.
Ja jestem sam Żydem i mogę.
Ja dam smoka tu zaraz, ale oni cofnąć mogą, nie? Bo odpuściliśmy wszystko.
No to może złap galę?
Nie, ja mam trupa, spokojnie, no. Trupa, galę możecie złapać, no.
No to trzymam galę. Palę tu.
Blisko.
Kurwa mać.
Zdać. Ty kurwo.
No. Bez już.
Bez już.
Leży jeden, jeszcze jeden.
Odpuść teraz na chwilę, odpuść teraz.
Ja galę patrzę, galę patrzę.
Ja walczę, walczę. Spokojnie. Auto.
Mogę ci wjechać, Pago, Pago, flashem ci.
Leży.
Jeszcze jeden.
Dobra.
Długa W P.
Druga wopa.
Dobrze, kobrą wszedłem.
Jezus Maria.
Nie no, czemu ty, Mateusz, do mnie masz jakieś pretensje, no?
No, trafiłeś mi w głowę mołotowem, jak stałem w smoku na krótko.
No tak, no bo, no bo, no, no tak, bo ty chciałeś przebić, ja nawet nie wiedziałem o tym, że chciałeś przebić.
Nie, ja stałem na krótko po prostu w, w smoku.
Ładnie.
Eee, rzuć
Nie podszedłeś i
To nie widzisz mnie?
mi Pago.
się odbił od głowy. Ja chciałem
Albo Pevor.
Aha.
spalić na blisko im tam.
W trupie masz, Mateusz.
To jest wasz smok na długą, czy ich?
Nie wiem.
Mi to be! Mi to be!
Ich wybieg, ale ten kurwa botem pierdolę.
Wybiegł już jeden.
O kurwa! Jeden mi leży.
Trup, Mati, uważaj.
Jak Goofy zrobiłem dzisiaj. Jeden.
Trup!
Wyszedł mi. Mam problem.
Bomba B.
Jeden.
Jeden jest snajper w tym drużynu.
Dobra, Ma Mateusz,
Super, Andy.
Ewentualnie czterech.
powtórzmy jeszcze raz system bronienia B. Czyli jeśli jest mid to B, idzie granat w trupę i bijemy się z midem razem, nie?
Ha.
A co ja zrobiłem? Ja rzuciłem palak w trupę i wyjechałem okno.
Ty, ty, tylko mówię, tylko, bo ja mówię, tylko krzyczałem, bo myślałem, że po prostu długo to trwało strasznie, nie?
Nie, instantowo. Zobacz sobie odpal sobie Twitch.
I zdadowo, okej, okej.
Celuj się, no. O, typ, typ widział, chodź, podejdziemy.
Flashuję raz. Smokuję,
Jest, jest, jest.
Jeden długa.
nie, smokuję ci długą, smokuję ci.
Dawaj.
Kurwa, ale jestem botem jebanym, no.
Wracam sobie.
Długa leży.
Dwóch dolnych, ze środka mi wyjechali. Mają A W P i kałacha. I maka, czy coś.
Na krótce godny.
Może być gala, nie?
Nie słyszałem, żeby wskakiwali.
B nie ma. Jest jednak się wrócił jeden. Przyspiesza. Dwóch.
Wchodzi do B.
No, no, no.
Ale.
Mam flesza.
No i kurwa już mi piknął. Przebiega przez palaka.
Nagle się zawrócił, kurwa. Za późno może. Skrót.
A. Bo byłeś w oknie i potem przeszedłeś na...
Palę, palę chyba.
Aha, bo byłeś rzucić. No ja w sumie.
To weź nam, weźmy.
Kurwa, ja zamoliłem, sorry. Fleszuję.
Dzieje się młyn.
Jeden się zjara tam.
Zjarał się? dziesięć H P! O Jezus!
Nie.
Na długi dziesięć H
Pociągnął na mnie.
Dwóch, jeden.
P ma. Je,
Jeden był, jeden.
Dwóch, jeden. Jeden.
Jeden, jeden, jeden.
jeden albo dwóch.
Jeden, jeden.
Jeden tylko. I brama jest jedno.
No właśnie.
Wyszedł. Jeden albo dwóch.
Mati, dwa na dwa sytuacja. Mati, jeden czy dwóch? Mati, jeden albo dwóch. <laughs> Ja pierdolę. To jest wyższy poziom dawania info w ogóle.
No powiedziałem, co wiedziałem, no. Ale nie, bo ktoś darł się, że jest za niebieską, a drugi wychylił ze smoka, więc <laughs> no, był
Dobra, Piotrek, co robimy?
Jeden albo dwóch.
potencjalnie drugi za niebieską.
Dobra, dobra, zamknąć pizdę, kurwa, gramy!
Nie mogę.
Dawaj tego samego kola.
No przecież daj się pocieszyć trochę, no daj się pocieszyć.
Full focus, kurwa, nie wygraliśmy. Więc Piotrek, dawaj tego smoka, co wtedy, no. Trafisz teraz?
Dobra, no to idźcie. Tak, tak, tak.
To idźcie pod longa.
Idźcie. Dobra, smokuję.
Siódmą.
No. I potem taką rakietę mi dasz do lewej.
To on jest normalny?
Flashuję teraz. I flashuję ci głęboko.
No.
Długa uciek.
Boom.
<laughs> Z A mnie zabił. Kurwa, z rampy, rozumiecie? Co to jest, kurwa?
C T, C T, C T.
Gala.
Kurwa, patola jest.
Mati, na trzy, cztery przebiegamy?
T. C T.
trzy, cztery. Gala i C T dwa.
Jezus, czaszki
Nie no, do...
Ale to jest
porozłupywane.
Typ, typ mnie z A zabił, kurwa, przez smoka.
niesamowite, że, że Hyper wchodzi w smoka i gość z A, i gość z A zabija Hypera. To jest niesamowite.
do pizdy ta taktyka.
Nie no,
No.
Łatwo grać.
to, to było na kino.
E, rush B, dobry resp jest. Idziemy B, rush?
To grajmy Forza. Scout jest na midzie.
Kurwa jebana, okno, okno, scout, scout.
Okno.
Mid.
Leży. Masz bombę, ty!
Skąd ja mam znowu bombę?
Jeden mid jest. Brama.
Ja sprawdzę całego woda.
Chujowo mamy ustawienie ogólnie, jest przejebane.
No, no jeszcze smoka ma Sajo,
No
Schowa się za Big Boxa.
jest git.
znowu, nie tam.
Dwóch.
Pago!
Jezus.
Idźcie we dwóch, na, idźcie we dwóch tam, Pago. Idźcie tam we dwóch.
Wyjeb się pierwsza, co? Masz mało.
No.
Brama.
Kurwa.
Izak wymyślił.
Brama. Wyszli brama.
Jeszcze jeden. A go jeszcze jeden.
Okno, okno, kurwa! To czemu tyle gadać, takie głupoty, kurwa, w czasie rundy, że chuj, ty idź tam, ty tam, co to kurwa jest, no?
No.
Ale jakie głupoty, no tutaj dogadywali pozycję, bo Pago zaczął się kręcić w kółko dookoła auta.
Do, dogadujemy pozycję.
Pago na aucie kampi z paką, ja nie mogę. Bramę trzymał.
Jeszcze raz to samo?
Pierdolę.
No, możemy, no, ale no teraz raczej się nie nabiorą na to, więc no nie idźmy tam. Daj smoka na Xbox i ja sfejkuję rush B ogólnie i wy z zakrętu galę zraszujecie.
Chyba nie kupiłem.
Pala długa.
Jedziecie galę, raszujecie teraz.
Flashuję mi teraz.
Tak, ten kurwa rush to jest taki fake, to się...
Flashuję galę.
Raszujcie galę.
Jest blisko!
Super. Go, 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 go. Bez może być jeszcze.
Znajduję długą.
Mid jeden.
Smokuję B S.
Plant na galę.
I dolna widziałem.
No jest dolny, jest.
Hyper go jebnie.
Dobra.
Oni też mnie widzieli. Leży. I ten na B gdzieś, ja nie... Nie no.
Naprawdę, w odróżnieniu od tych faceitów solo, czy tam było z Paweł, to Pawłem, to powiem, powiem, że te treningi Emeritos to jest coś pięknego.
Fajnie jest, no.
Ja się super bawię.
Fajnie się gra. Ja, ja, ja też uważam, że zajebiście jest. Yy, Longa? Zajmie, zajmujesz Pagos? Ty Sajem?
Tak.
Idźcie w dwójkę.
Ej, daję ci pakę i idę w dolną sobie, Hyper, dobra?
No idź, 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 no.
Nie widzę nic, kurwa jebana, no z pizdy.
Może jeden.
Słuchaj.
Kurwa, co to są za smoki? Kurwa, to smoke jest jakiś.
Flashuję jeszcze.
Co to był? Oj. Luka trochę do lewej, bo...
Ja mam trzymam galę.
B... Z- Gala, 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 gala.
C T tylko.
Uważaj C T.
Leży.
A nie, to jest ten C T chyba, bo jeden gala jeszcze jest.
To jest ten C T, tak, gala została. Jest gala, spaliłem go, idzie na dół, zeskoczył na dół, C T, C T, uważaj.
Hmm.
C T idzie.
C T idzie.
Mhm.
Nie idzie już.
Uważaj gala.
Zrezygnował.
Słuchajcie, na tych kwalach do I M A zrobili B O trójki, nie będzie B O jeden, także mamy szansę, nie? No bo B O jeden to jednak loteria.
No.
No ja się większą byśmy
Dobra, dobra.
Ej, Bartosz, Bartosz,
mieli na B jeden.
Ja longa wybiegam.
daję ci smoka zajęcie, wybiegnij logo za niebieską, dobra? Tylko rzuć mi flesza jednego i rzucę wcześniej flesza od razu na głęboko, okej?
No. Bus, bus gali dolny, patrzą.
Trzymam skrót gali.
Mhm. Dasz flesza na
Dajcie,
Mogę ci flesznąć, mogę ci flesznąć głęboko.
nich? Dasz flesza?
czekajcie, nic nie fleszujcie, czekajcie.
No ja na dolnym jestem.
Ale mogę flesznąć Pawełowi, żeby kinął.
Ska on skacze na gali.
No to jak skoczysz galę, to
B skrócił mi teraz, czekam.
raz.
Dolny.
Chodź na ten dolny na łoku,
To...
No szybciej flesza, kurwa mać, no nie doczekam się.
chodź na ten dolny na łoku, na łoku. Na łoku, no.
A co z tymi z gali?
Chuj, chuj mu w dupę.
Gali zabiłem jeden, bo skakał.
Leży, leży.
Jezus.
Jeszcze jeden.
Opikował.
Łok, cały czas łok tam biegacie, kurwa.
Widział nas. Możecie mieć czysto, to, bo to raczej to jest B jest tam idzie, przed bramą.
Za bramą leży.
No.
Mati, schowaj się na aucie z paką.
Dobra, ja przed bramą już jestem.
A ogólnie w kontekście paki, to Pewor mnie rzucił na plecy i chciałem zakomunikować, jeśli jeszcze raz coś takiego wydarzy, to ja dziękuję za...
Ale chuj z tą bombą, no idź się obraź, bo bombę dostałeś, no Mati, kurwa, no ty masz trzy latka.
No... No nie, no bo później jest kurwa śmiech i chichy, bo ja nie wiem, że mam pakę, no.
Ale przecież ja nic nie miałem do ciebie, tylko powiedziałem, że masz bombę, kurwa, no to, że oni się śmieją z ciebie, to kurwa, to to moja wina.
No... No nie twoja, no nie twoja, ale ogólnie ja nienawidzę tego wyrzucania bomby, to jest taka spierdolina jebana.
Powiedz, żeby pysk zamknęli i tyle, kurwa, no. Ale nie mogą pierwsze dwa respy, które wchodzą.
Ale to przecież ja byłem... On...
Ja pierwszy
Nie miałeś trzeciego respa.
No dobra.
wchodziłem.
Trzeciego respa miałeś, ja miałem drugiego.
Pierwszy raz dwa respy nie mogą mieć bomby, no.
Mhm. A co to za różnica?
Co Piotrek robi?
Co to za różnica jest przy raszu?
Testuję sobie kąty.
Jest różnica, bo jak my się wyjebiemy, albo jedna cała się wyjebie, to bomba, kurwa, jest cały czas w trupie, jakby, a jak abort pójdzie.
No to już wiecie czemu paki nie wiem, że mam co chwilę, bo cały czas jest wyrzucona.
Yy... No i gitara.
Mateusz, <laughs> nie denerwuj się, nie denerwuj się, spokojnie.
Ja wychodzę długo sobie, co?
Ja będę...
Wejdę sobie za niebieską, dostałem ci
Mati, ja ci będę
Paweł, ty też tego nie
Hyper.
No wyjdź, wyjdź,
chodził, będę
lubisz, no.
wyjdź.
ci nosił bombkę, dobrze?
Ty też tego nie lubisz, Paweł, jak jest wypierdalana.
No nie lubię, nie lubię, nie lubię, no to prawda.
Pałka na róg daję to.
Trzymaj kurwa tą bombę na piździe już, no.
Drugi flecza stoi jak ktoś, Piotrek.
O kurwa, trzech długa!
Ja, dobra.
Oje! Pokeball.
Nie wiem, B czysto?
Kolego, słuchaj, po pierwsze trochę kultury, a po
Pewor wyszedł B.
Ja na B wyszedłem.
drugie, ja cię nie wyzywam.
Idiota.
Ładnie. Ale timing musiałeś mieć, kurwa, to na bombie jest, nie?
Mati bierze bombę.
Tak.
Jeden ma zero.
Na niebieskiej był na górze.
Ja jebie, ale mi zawiało, wam powiem teraz w tej rundzie.
No jajca.
Wstyd mi trochę jest.
Mamy biało?
Do tej kompilacji z failami możesz go wyrzucić.
Oni mieli biało.
O kurwa.
No, nadaje się.
No Xbox mój.
Czekaj, czekajcie chwilę.
Stój na krótko bramę przecież.
Leży.
Fleszek mamy?
Ej, nie, ale nie wychodźcie.
Flashuję.
Możecie do C T wejść? Poczekajcie, na łoku.
Co? Trupa dwóch skróciło, dwóch trupę skróciło.
Wybiegam. Leży bez.
Czekaj, czekaj, Saju.
A W P zajebałem za.
Czekaj, Saju.
Ja pcham.
Leży. I weź bombę i idź na B.
To dwóch B, dwóch z B leży, nie? I został long player.
Ostatni chyba... Albo wchodź galę, wchodź galę.
Tak, może być C T.
Dobra, ja idę, no.
Gdzie był las? Gdzie był las?
Longa skrócił.
Na longu.
Zgasił coś?
Za niebieską wszedłem, nie wiedzą.
Nie przebili.
Do prawej nie przebij.
Nie przebili.
Chodź do piachu.
Ja idę.
Chodź do piachu z tą A W P. I my wróćcie, wy
Kurwa.
Palę auto.
wróćcie na łoku.
Nie, nie rozbijaj smoka, jak do, do pitu skacze.
Dać smoka na bramę? Bik na mida.
Myślałem, że z respa padłeś, kurwa.
Może kontakt po prostu podejdźmy. I ty za W P możesz C T spikować, ja ci krócę B S.
Mida skrócił i brama.
Leży B S A W P.
Ładnie.
Teraz możesz dać smoka, już wiedzą.
To teraz daję z łapę jakieś, może być kasztan. I chuj jest kasztan, kurwa.
I zostań na longu.
Gala.
Gala.
Gala, gala przechodzi. Przeszedł.
I, i C T. Jeden B S i winda.
Dwóch, kurwa, winda i dwóch za B S-em.
Dwóch do B S-a.
Ale zjebałem.
Nie.
Ale salto zrobiłeś.
<laughs> Nice try.
Może tak, zrobimy fejka na B szybko i wyjdziemy szybko midem z Peworem.
O.
Co? Ja dam smoka na bramę, flasha jakiegoś i wyjdźmy se midem.
No ale, ale, ale na... Dasz smoka okno i bramę i wy midem wyjdziecie.
Ale ja bym, ja bym w pierwsze tempo w ogóle wjeżdżał midem.
Ja daję okno.
Na pełnej.
Nie no,
Leży B.
Chodź, Pewor, chodź, Pewor,
Jednego B macie.
B, to wejdź, B, B, B wejdź.
chodź, wejdziemy dół. Dobra, to wejdźmy. Tylko gaś.
Kurwa, teraz wrócił chyba B. Al, albo chuj wie. To przy...
Dolny mógł wam...
Ale
A...
No ja miałem bombę.
zajęte B, zajęte B jest.
B mam.
Weź to bombę.
No.
Nice.
Mati, ładnie.
Ty lecisz to B, czy nie?
Tak.
Tak, leci. Stój tu, Saju, dobrze robisz.
Smok zaraz fejduje.
No dobrze, no to spokojnie.
On jest na naszym respie.
Aha.
Mit leży.
Ciekawe.
Kurwa, on bez kitu czy
Ja wychodzę z B, wiesz?
Poczekaj, Pewor go
co?
Mit jest, mit jest.
zabije z mida.
Pewor go zabija.
Czekaj sobie po prostu. U ciebie,
Może.
Ładnie.
dobra, nice. I las.
I ten nasz był, razem, razem.
On może być, może być A W P Pago, uwaga.
Ja czekam na ciebie, Pewor.
Razem od trupa idźcie.
Chodź, chodź, chodź do mnie.
Po prostu.
Nie, mida musiał skrócić.
Ale mówię, razem od trupa niech idą.
Idziesz? Ja to jeszcze flasha mogę dać jakiegoś.
To długo skrócił, wiesz,
Nie.
Nie.
Pago.
O, ku- no, kurwa.
Nic mi nie dał ten też. I tak, mógłby do lewej wychodzić.
No. Nie no, musiał, musiał długo skrócić Pago w timing i, i przejść, i chciał pójść na mida, ale usłyszał ciebie i wszedł sobie do ciemni pewnie, nie wiem, coś takiego.
Ładnie, super. Ja rzucę A K. Jesteś w C T?
Dwóch C T, dwóch C T, ej, dwóch C T i scout.
Dobra, dobra, spokojnie, my na łoku idziemy.
Jeden długa jest.
W lewo jest scout.
Podchodźcie.
Leży ten scout.
Długo skrócił. A czyste, a
Długo skrócił.
Jeden C T, jeden C T,
czyste.
My, my item.
jeden C T jest.
Ja, e, mida skraca, Xbox. Jara się.
Nie ma go.
Podłoż bombę?
Ta, no blisko był, wiesz?
Piotrek patrzy, cały patrzy Xboxa?
A, nie ma go.
Tak, patrzę. Nie ma nic.
To patrz.
On na C T chce iść. Jeden na długo pewnie wróci.
Ej, daję ci smoka. Tak.
Mhm.
Jeszcze jeden Xbox.
Brawo, Paweł.
Ale się wstrzymałem.
Jeden Xbox, drugi no.
Dwóch, dwóch chyba. A może nie? Chuj wie.
Ja myślę, że dwóch słyszałeś.
C T nie widzę. Mam smoka na galę jak chcesz.
Tak, dwóch.
Daję smoka.
Ja patrzę.
Weź.
Nie, nie no, kurwa. Ja tak będę strzelał. Ja nie wiem, czasami kurwa takie strzały strzelam, czasami to kurwa te,
O kurwa.
te postacie to tak wybiegają, że to jest chuj, nie?
Brawo.
W tej jebanej grze.
Łe.
No ładnie panowie, no dzisiaj owocny dzień można powiedzieć. Owocny, nie?
No chyba wszystkie P C W wygrane.
Widzowie, graliśmy M R trzydzieści, kurwa, czego nie rozumiecie, no. Ale kurwa widzowie są w takim szoku,
trzydzieści.
Tak, jak czternaście?
ej, widzowie są w takim szoku,
Ja...
M R dwanaście.
że to jest kurwa hit, nie? I widzisz, Piotrek, taka polska scena jest tworzona teraz, nie? Nawet nie wiedzą, do ilu się gra.